Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w wyzwaniu budowanym. Tak, będziemy sobie troszeczkę budować, troszeczkę na zasadzie każdy pokój to inny pakiet, tylko tym razem każdy pokój to inny budżet. I tak, podejrzałam to u Kosmo, wiem, że Kosmo też nagrywał, bo właśnie u niego to zobaczyłam i miałam jakoś tak z tyłu głowy cały czas, żeby to nagrać i tak jakoś coś innego, coś innego wypadało, ale w końcu zdecydowałam się, że czas i pora na to wyzwanie, słuchajcie, będziemy budować dzisiaj dom. I każdy pokój to inny budżet. I ten budżet będziemy losować od minimum 200 do maksimum 10 tysięcy. Więc może być ciekawie, znając moje szczęście, może być naprawdę ciekawie. Tutaj to wyzwanie różni się tym, że nie mamy gotowego domu, tak jak ja myślałam, że właśnie będzie, że będzie gotowy dom. Ale musimy sami go stworzyć, także te pieniądze, ta kwota jest w całym, w sensie, że wiecie, ściany, okna, drzwi, wszystko jest w tą kwotę włączone. Więc słuchajcie, lecimy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie subskrypcję, bo jednak 50% osób mnie nie subskrybuje, które mnie ogląda, niestety. I łapkę w górę, jeżeli Wam się spodoba. Okej, jeżeli chodzi o poprzednie filmy tego typu, to podlinkuję Wam w opisie, bo nagrałam dwa. Każdy pokój to inny pakiet i każdy pokój to inny pakiet i kolor. A podobają Wam się chyba takie filmy, więc linkuję Wam w opisie, jeżeli macie ochotę i ktoś nie widział. Dobra, lecimy. Jeżeli chodzi o nasz dom, będzie to dom składający się z wejścia do domu, czyli takiego korytarza, kuchni, łazienki, salonu i sypialni. Myślę, że tak... I sypialni, z pięciu pomieszczeń. Pięciu? Kuchnia, łazienka, salon, sypialnia i przedpokój, korytarz, jak zwał, tak zwał. Także, no co? Let's go! Słuchajcie, zobaczymy, co nam wyjdzie. I tak, pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to będzie wylosowanie właśnie kwoty, którą przeznaczymy na zbudowanie takiego wejścia do domu, tak korytarza, przedsionka, sieni. <laughs> Jak zwał, tak zwał. Więc słuchajcie, losujemy pierwszą liczbę. Jak widzicie, ja mam generator numerów po prostu w goglach i sobie wylosujemy kwotę, za jaką będziemy musieli tutaj stworzyć chatę. Wow! No, dobra. <laughs> Okej, jesteśmy w grze, no i nasza kwota to 6972 simoleony. Dużo. Za dużo, jestem rozczarowana, słuchajcie. 6, 9, 7, 2, 2.
Pstryk i mamy tyle na koncie. No dobra, słuchajcie, lecimy z tym. Nie chcę, żeby to trwało 5 lat, więc nie ma co owijać w bawełnę. Lecimy z naszym budowankiem. Może po prostu zrobimy, słuchajcie, taki szkielet domu, bo chciałabym, żeby to może było na podejście. O, może tak, ale nie wiem, chociaż ten podest jest tak jakby za darmo, więc potem będziemy to kontynuować w dalszej części domu, słuchajcie. Może nawet troszeczkę jeszcze to podejście, czy to tak się nazywa? <laughs> Chyba nie. Dobra, tak, tutaj sobie to przesuniemy trochę jeszcze, o tu. Po prostu nasi simowie będą na pewno mieli bogate wejście do domu. Tak, bogaty hol, przedsionek, sień. Czy mówi się u was sień? Ja na Podlasiu mieszkam, to się mówi czasami sień. Korytarz po prostu, wejście do chałupy. Dobra. Za to, że mamy tyle pieniędzy na rozbestwienie tego, jak możecie się domyśleć, robię to bez żadnych modów, tylko rzeczy z gry. Tak wiecie, dość po prostu. Więc sobie zrobimy taki tutaj, widzicie, elegancko, będzie tu fajnie. Wiecie, nie zwracajcie troszeczkę też uwagi na to, jak to wszystko będzie wyglądać, bo ja i twórczość, jeżeli chodzi o takie właśnie rzeczy typu budowanie, to naprawdę daleka strefa i ciężko mi idą takie rzeczy. Jak już to właśnie meblowanie czy coś, to tak, ale jak stawiać domy, bryły, coś tam czasem sobie tworzę, ale wiecie, ale bardzo tak po prostu. <laughs> Bardzo tak po prostu. Dobra. Okej, nie wiem, co ja tu zrobiłam, ale zrobiłam. Dajemy jeszcze wejście. Chyba nawet to mój pierwszy odcinek, w którym tak sobie buduję dla was jakby powiedzmy na żywo. W sensie, wiecie, nie ma przyspieszenia, nie ma speed builda. Ja na pewno trochę to powycinam momentami, żeby to tak nie było nudno, ale poprzyspieszam coś, ale wiecie, no wiecie o co chodzi, wiecie o co kaman. Dajcie koniecznie znać, czy chcecie więcej takich odcinków. Mam trochę jeszcze pomysłów co do różnych wyzwań takich budowanych. Podoba mi się ten zamysł ogólnie całego tego wszystkiego, że wiecie, że każdy pokój to inne coś, albo buduję tylko jednym pakietem, albo remontuję tylko jednym pakietem. Ja wiem, że tego jest sporo, ale mi się to podoba. Sama frajda, sama dla siebie, wiecie o co chodzi. Chcę też coś takiego zrobić właśnie w The Sims 3, ale cicho. <laughs> Więc tak, no. <laughs> Dajcie znać, czy wam coś się podoba i napiszcie mi może jakieś, może mi jakoś podpowiecie, może coś fajnego widzieliście gdzieś jakieś fajne tego typu wyzwanka do zrobienia, to dajcie mi znać. Dobra, czekajcie, ja tutaj się bawię, ale w sumie, Boże, jak oglądacie mnie, to wiecie, że ja nie lubię siatki. <laughs> Nie lubię ja siatku. Nope. Wszystko teraz takie białe będzie. Tak zaczęłam, z buta strzelił i tak białe wszystko.
Czekajcie, może szare bardziej. Czekajcie. No dobra, spróbujmy tak. Dajmy temu szansę. Dajmy temu szansę. Dobra, dajmy też jakieś lampki wiszące. Mamy jeszcze 4600. Ja nie wiem, co ja tu wsadzę za 4000 do tego przedpokoju. Czy ja muszę zużyć cały hajs? Nawet nie wiem. No dobra, okej. Nasz przedpokój prezentuje się tak. Zostało mi 500 simleonów. No i już nie wiem, co tutaj więcej mam wsadzić. Już starczy. Więc dałam taki... Przedpokój mamy dość duży, te wejście nasze do domu. No i wiadomo, mamy jakieś tutaj, jakąś komodę na jakieś badziestwa tutaj, tak? No i tak to się prezentuje. No i słuchajcie, lecimy dalej, bo nie ma co owijać w bawełnę. Okej. Lecimy z kolejnym pomieszczeniem i myślę, że kolejnym pomieszczeniem będzie... Może to będzie salon, bo chciałabym właśnie, żeby się wchodziło do salonu, wiecie, jak wchodzimy do domu, to od razu do salonu i potem od salonu najwyżej zrobimy łazienkę, kuchnię, no i sypialnię jakoś to zrobimy. A więc to takie główne jakby wejście do domu, ten salon, więc podejrzewam, że to będzie mała kwota. 7168! Wow, dużo. Dużo. <laughs> Dużo. Okej, 7138 to dość dużo. Czekajcie, 738. Cyk. No i taką mamy kwoteczkę. To spoko, bo robimy salon, to wiecie, to tak wydaje mi się, że dość spoko cena. Dajmy to w ten sposób, czekajcie. <laughs> Dobra, okej. Także weszliśmy sobie do house. Mamy tutaj, słuchajcie, powiedzmy ten salon cały, coś, co się będzie działo w domu. Ja od razu mówię, daję tą samą podłogę, ponieważ ja lubię, jak jest ta sama podłoga w całym domu. I lubię też, wiecie, żeby to było takie spójne, spójne. Czekajcie, nie, ja chcę okno. Okno. Okno chcę. No, dziękuję. O, tutaj widzę, że dałam okno odwrotnie. Także zrobilibyśmy jeszcze drzwi od razu, żebyśmy mniej więcej wiedzieli, wiecie, jak tutaj gadać. A więc tak, tu będzie łazienka, słuchajcie. Myślę, że tutaj będzie łazienka. I tutaj będzie kuchnia, ale pewnie bym chciała, żeby ta kuchnia była jednak otwarta, więc dam na razie tylko, wiecie, łuk. I tu będzie kuchnia. No i sypialnia. A sypialnię może zrobimy na górze? Może damy schody? Słuchajcie. Wiecie, zrobimy taki sypialnię. A, bo ja dałam ten. Właśnie, może sypialnię zrobimy na górze. Może jakie tutaj twórcze się rzeczy dzieją, słuchajcie. A może zrobimy sobie takie schodki? Wow, jeszcze takich schodów nie robiłam. <laughs> Także no, może damy tako. O tak, o tak. Dobra, słuchajcie, tworzy się house. I to niezły.
O, proszę bardzo, elegancja Francja. No i dobra. Ale gdzie oni wyjdą? Oni wyjdą gdzieś tu. Nie, to trzeba zrobić trochę tak, jak było. Ej, patrzcie, jak się rozstrzelałam. Ja tak tutaj dałam te podłogi, to wszystko, wiecie, i ten, dałam te oto. I dałam ten fotel. Wiecie, z nowych akcesoriów. Nie, wybaczcie mi, ale naprawdę podobają mi się one. I zostało mi 3000 niecałe. Więc no. Czekajcie, może dam to tutaj, ten fotel tak naprzeciwko. O. Tak, i chciałam dać właśnie <laughs> jakiś telewizor, ale tutaj mnie mało już stać na jakiś telewizor. Więc wydaje mi się, że jednak podziękujemy dla pana telewizora. Tutaj by się przydały jakieś zasłonki. Trochę jakby myślałam, że będzie można właśnie więcej rzeczy zrobić za tą kwotę. A tu proszę bardzo, jednak nie tak dużo mogliśmy wyremontować. Dobra, to może dam chociaż jakieś zasłony tutaj, tylko nie wiem właśnie... Białe znowu. Chciałabym dać jakieś takie fajnie, żeby fajnie, wiecie, na przykład w takim kolorze. Ale właśnie w takim kolorze ciężko jest tutaj coś znaleźć, jeżeli chodzi o rzeczy z gry. Ewentualnie tylko o. A nie, mamy inny kolor na przedpokoju, no to dobra. To tutaj też możemy dać. Okej. Dobra. I w ten sposób. Okej. Dobra, dam jeszcze jakiś może dywan tutaj w tej części, powiedzmy, salonowej. Dałabym jeszcze jakiś dywan. Wiecie co, ja zawsze jak <laughs> mebluję, to mam wrażenie, że te moje meblunki są takie w ogóle... Każda rzecz z innej parafii, w ogóle tak jakby stylami to do siebie nie pasuje. I pewnie tak jest. Wow, 27 simlonów nam zostało. Także dobra, tak to się zrobiło, tak się to zaczęło, więc tak wygląda nasz salon. Na więcej nas po prostu, no, nie stać. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. No i teraz losujemy na łazienkę. Losujemy, losujemy, czekajcie, gdzie to losowanie? Tu, losujemy. No nie, dlaczego? Dlaczego takie duże kwoty? Ja bym chciała, żeby się wylosowało coś mało. <laughs> No ale trudno, lecimy z łazienką za 10 tysięcy prawie. <laughs> Okej, no to lecimy. No to lecimy z łazienką za 10 koła. No, co tam? A co tam? Można? Można. Przecież czemu nie? Zaraz walniemy jakieś jacuzzi, słuchajcie. I będzie sponio. Dobra, dobra, tak może być.
Jacuzzi będzie, jacuzzi, słuchajcie, na bogato, kolorowo, elegancko. Dam ten dach, bo mnie znowu będzie wkurzać. Potem ten dach poprawię, wiecie, na koniec. <laughs> Oh my gosh, dlaczego 10 tysięcy na łazienkę? Toś to przecież jest... Jakie płytki za 10 koła? Może jakiś marmur czy coś by się przydało fajnego? Oczywiście łazienkę zrobimy też w takim klimacie, jak mamy resztę chaty, czyli takie pastelowe, powiedzmy, kolory. Biała podłoga, biała podłoga, halo, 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 a co na ściany dają? Dobra, skoro ma to być łazienka na bogato, to wiecie. Czemu nie zrobić takiej właśnie platformy? Patrzcie, ale na tą wannę nas nie stać. <laughs> Także może zrobimy o tak. A damy jakiś kibelos, kibelos muchachos, muchachos kibelos. A damy jakiś kibelos, damy może ten, tak by mi tu pasował do takiej prestiżowej <laughs> łazienki. Damy jakieś umywalki, kawałek, tylko właśnie może... A może te okno nam jest tu potrzebne wcale do szczęścia. Dobra, nie podoba mi się ta łazienka ani trochę. <laughs> Nie podoba mi się, jak to wyszło, ale już po prostu, wiecie co, nie mam na nią więcej pomysłu. Dałam jednak te pralki, żeby za ten budżet wykorzystać więcej. Tu dałam jakieś obrazeczki, no i tak to wygląda, słuchajcie. No, tak niekoniecznie bym powiedziała. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej. Teraz lecimy z kuchnią. Dobra, teraz słuchajcie, kuchnia, no i lecimy z budżetem na kuchnię. 6210. Powiem wam, że dopisuję, sprzyja nam dzisiaj ten tutaj, słuchajcie, generator. Także lecimy z kuchnią za 6000. No i dobra, kuchnię mieliśmy mieć tutaj, więc zaraz ją tutaj sobie dobudujemy. Oj, coś nam wyszło. <laughs> Coś nam wyszło, słuchajcie. Czemu nam to wyszło w ogóle? Z jakiej racji? Halo. Czemu nam się to przesunęło? Chciałabym się zapytać. <laughs> Z tej naszej nieszczęsnej łazienki. Dobra, kuchnię myślę, że zrobimy sobie tak. I damy sobie tak i tak. Co? A, bo sorry, bo ja nie dałam kasy, przecież nie dodałam. <laughs> Co? Tyle pieniędzy już nie ma. Dobra, mamy już prawidłową kwotę, słuchajcie, więc tak. Czekajcie, chcę powiększyć. Nie no, chcę powiększyć, halo. No i dobra, kuchnia. Słuchajcie, tutaj może być troszeczkę prościej. W sumie, jakby nie patrzeć na kuchnię, ten budżet nie jest jakiś za specjalnie duży. Czekajcie, tu w tej łazience zostawiłam to wszystko, no ale dobra.
Okej, no to tak, lecimy z kuchnią. Dajmy jakieś płytki w kuchni. I może w kuchni zaszalejemy jakoś. <laughs> Zaszalejemy w kuchni. Ale może nie. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Ja wam mówię, dzisiaj to robię tak, na takim mega spontanie ten cały odcinek, to całe budowanie. Już mi jest gorąco, a siadałam to do nagrywania to było mi zimno. <laughs> Nie wiem nawet, czy się pojawi ten odcinek tak, jak zaplanowałam, czyli na piątek, bo już jest dość późno, a jeszcze muszę go zmontować. No nie wiem, zobaczymy. Dobra. Jakie damy szafeczki? Szafeczki lubię najbardziej albo te, ale te mamy w łazience, więc tak 2 na 10 dawać się do kuchni. Myślę, że damy te może. Moje ulubione. Mamy tutaj parę groszy. Tu mamy lodówkę tą z... No fajnie dać byłoby taką ciemną. Chociaż ja bym dała tą, ale ta kosztuje aż 2000, to nas no niestety, ale nie stać, widzicie. Jednak to jest mało, te 10 tysięcy raczej bardziej nam by się przydało, wiecie, do kuchni. No sprzęty będą musiały niestety być tańsze. I 167 nam zostało. Także kuchnia tak na biednie, ale jest, słuchajcie, ale jest. Także przechodzimy do ostatniej części, do sypialni. No i dobra, zobaczmy, jaki budżet nam wyjdzie na sypialnię. O, super, super. <laughs> Także koniec mamy z przytupem, <laughs> słuchajcie. Koniec mamy z przytupem. Dowaliło nam 952 simoleony na sypialnię. Więc ja nie wiem, czy my w ogóle zrobimy... Czy my w ogóle zrobimy... Ja nie wiem. <laughs> Wymyśliłam sobie sypialnię na górze, ale... No, także to by było na tyle, słuchajcie. Jak zwykle, 112 simleonów zostało. <laughs> Okej, przegrałam to wyzwanie już. <laughs> Okej, słuchajcie, więc chyba skończyłam. No, przynajmniej <laughs> tak mi się wydaje. Patrzcie, jak to wygląda. No, tak, nie patrzcie na dach, także ten dach to wiecie, jest tylko tak dany, bo dany. Ja nie umiem robić dachów, ale wydaje mi się, że ten dom ma potencjał i jakby za niego się wziąć i go troszeczkę przerobić i wiecie, mieć normalny jakiś budżet, to wtedy można byłoby tutaj coś z tego wykrzesić. Ale póki co jest tak i jak widzicie, mieliśmy duży budżet, duży budżet, a na koniec bum! 900 simlonów. No i masz ci los. No i tyle by z tego było. Słuchajcie, wejście, jak widzicie, mieliśmy właśnie dość spory na nie budżet, więc wejście wygląda naprawdę na wypasie. O, tu się zostało, to nic. Łazienka tak samo, mieliśmy duży budżet. Jest może w niej wszystko, ale nie do końca mi się ona podoba. Może właśnie byśmy dali taką podłogę.
Nie do końca jestem z niej zadowolona, po prostu, ale budżet praktycznie został wykorzystany. Kuchnia, wiadomo, jak kuchnia. Na kuchnię jednak to było za mało, te 6000 chyba mieliśmy na kuchnię, więc jednak to był za mały już, za mała kwota, więc zrobiona jest tylko na tyle, ile po prostu pozwoliła nam kasa. Salon, jak widzicie, no salon zrobiliśmy spory, jednak też myślałam, że ten budżet pozwoli na więcej, jednak nie pozwolił, więc wyszło tylko tyle, co wyszło, ale tak jakby no rzeczy, które w salonie powinny być, no są, dodatkowo mamy jeszcze zrobioną bonusowo, powiedzmy, jadalnię. No i wejście na górę, które mi się super podoba. Tutaj właśnie mógł być taki jakiś kącik, na przykład jakiś biurowy czy coś, a tutaj na górze ta sypialnia mogłaby być też właśnie taka, wiecie, większa, zrobiona, ale takie poddasze i tylko sypialnia, na przykład do tego łazienka dla simów. Tutaj dół, wiecie, i ten domek by mógł się tak rozrastać, rozrastać, więc wydaje mi się, że on ma potencjał, tylko potrzebuje takiej ręki, wiecie, jeszcze zrobionej. No z tą sypialnią to wiecie, no ja zrobiłam tylko ją i tak jakby pomalowałam dałam podłogę i bo więcej w sumie tutaj już nie dam rady nic zrobić, więc po prostu bez sensu, nie? Więc zaczątek jest, także tak się <laughs> prezentuje moje wyzwanie. Dajcie znać, czy co myślicie? Myślałam, że będzie gorzej pod tym względem kwot, nie? Że te kwoty będą nam się losowały mniejsze i tak dalej, ale było bajki, no tylko ta sypialnia to jedna wielka porażka. Estetycznie dom nie jest zbyt piękny, ale przypominam jeszcze raz, to nie jest <laughs> moja najlepsza strona. No, także dzięki wam serdecznie za oglądanie. Napiszcie, jakie kolejne wyzwanie właśnie z budowania miałabym zrobić i czy wam się podobają takie odcinki. A teraz już się z wami żegnam. No i co? Do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!